Cały czas czekam na telefon od prezesa Kuleszy. Już jest kilkanaście minut po meczu. No ale chyba jeszcze refleksja, refleksja jeszcze chyba nie, nie nadeszła. Jakbyście widzieli prezesa Kuleszę, albo tam byście mieli okazję tam gdzieś usiąść przy czymś, to wytłumaczcie, że nie będzie gorzej, natomiast na pewno będzie dużo, dużo zabawniej. Poza tym w takich meczach jak dzisiaj, no to zobaczcie, że ten ostatni argument należy do mnie, bo to ja mam najbliżej do Jasnej Góry, żeby iść o baczność prosić o, o remis, nie? Brak słów, co?